Polskie wojsko zestrzeliło drony, które w nocy z wtorku na środę naruszyły naszą przestrzeń powietrzną. O udanej operacji neutralizacji zagrożenia poinformował nad ranem premier Donald Tusk. Do incydentu doszło podczas zmasowanego ataku rakietowego Rosji na cele w Ukrainie. Wtedy polskie i sojusznicze systemy radarowe wykryły kilkanaście obiektów typu dron, które wleciały na terytorium Polski. Dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych określiło to zdarzenie jako bezprecedensowy w skali akt agresji, który stworzył realne zagrożenie dla bezpieczeństwa obywateli. Na rozkaz dowódcy operacyjnego natychmiast uruchomiono procedury obronne. Wobec obiektów, które uznano za potencjalne zagrożenie, podjęto decyzję o użyciu uzbrojenia i ich zestrzeleniu. Obecnie trwa operacja wojska i służb, której celem jest odnalezienie szczątków zestrzelonych dronów. Działania prowadzone są głównie na terenie województw podlaskiego, mazowieckiego i lubelskiego. Wojsko zaapelowało do mieszkańców tych rejonów o zachowanie szczególnej ostrożności i pozostanie w domach do czasu zakończenia akcji. Premier Donald Tusk potwierdził, że otrzymał meldunek od dowódcy operacyjnego. Dodał również, że o całej sytuacji i podjętych działaniach poinformował sekretarza generalnego NATO, z którym Polska pozostaje w stałym kontakcie. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo na natemat.pl i w naszych innych filmach.